Cześć, witajcie na kanale LEGO Ignacego. W dzisiejszym odcinku będziemy budować. Tym razem zmieniłem zdanie, bo to nie będzie na skosie. Ten lajkonik. Bo jednak to o wiele gorzej wygląda. Tak by lepiej to wyglądało, właśnie tak to będzie wyglądać jakoś. Bo na skos jakoś mi to tu nie pasuje, nie wiem czemu, ale tu będzie lajkonik i mam plany to powiększyć plan. No to zaczynajmy budować.
No to na dzisiaj koniec tego odcinka. Oczywiście tutaj nie będzie tak kolorowo. Wytajlujemy to. Tutaj zrobimy większą ścianę. Jak yy, dzisiaj lub jutro zamówię klocki, bo nie mam cały czas czasu. Tutaj jeszcze zapomniałem tego dodać. To sobie od razu dodamy. Ogólnie wszystko fajnie to będzie się prezentowało. Dajcie znać, czy lepsze było na rogu, czy było lepsze o tak, bo według mnie tak. Jeszcze to powinno być cofnięte. O, tak to będzie wyglądało. Będzie problem wtedy z płytkowaniem. No to na razie, dzięki z tej strony ode mnie tyle. Na razie, cześć.